Witajcie moi kochani bardzo serdecznie. Z całego serca chciałam Wam podziękować, że tylu z Was wzięło udział w Światełku do Nieba do Matki Bożej Królowej Polski. Chciałam Wam zaproponować, abyśmy tą akcję powtórzyli dwudziestego siódmego czerwca w niedzielę o godzinie dwudziestej. Umieszczę modlitwę do Matki Bożej. Każdy z Was między godziną dwudziestą a dwudziestą trzydzieści czasu polskiego będzie mógł umieścić tam komentarz, w którym napisze: Matko Boża, Królowo Polski, kocham Cię. Im więcej nas będzie, tym większą radość sprawimy naszej kochanej mamie. Prosiłabym w tym jednym przypadku o nie dawanie innej treści komentarzy. Pamiętajcie, że każda myśl, intencja, uczynek, słowo ma olbrzymią moc i działanie. W jedności tkwi siła. Będzie ona jeszcze większa im więcej nas połączy się w tej samej intencji, w tym samym czasie. Z całego serca bardzo Wam dziękuję za przyłączenie się do akcji Światełko do Nieba do Matki Bożej, Królowej Polski.